Witam Was wszystkich. Pogoda słabiutka, ale pomyślałem sobie, że warto chociaż sprzęta odpalić. Zobaczymy, czy odpali. Nie był odpalany już kilka dni, ponieważ pogody nie było. Więc gdzieś tutaj Was postawię. Biorę kluczyki. Gada. <laughs> Jest dobrze. Słuchajcie, na dniach nagram dla Was pełną prezentację tego wariacika. Troszeczkę się obawiałem. Mam go kilka dni. Czy jak postoi nieruszany w garażu, czy odpali. Ale jak słyszeliście, może dwa obroty rozrusznikiem, no i zwierzę się odezwało. Może jeszcze raz dodam króciutko gazu. Ach, coś pięknego. <laughs> Coś pięknego, słuchajcie. To jest to. Do usłyszenia. Pozdrawiam. Miłego dzionka.